No hej! Mówimy o sobie dzisiaj, jesteśmy, jest, jest, to jest nowy kanał. No, a więc ja jestem Duduś, obok mnie
Jacek!
No, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o naszym piesku. Jest bardzo fajny.
Jest krzywy.
Ale, hmm, ale najpierw zaśpiewamy wam bardzo fajną piosenkę.
I zaraz go pokażemy oczywiście. Chyba że wy go zjecie. Na naleśniki będzie wam.
No, no a więc trzy, dwa, jeden.
I razem za trzy, dwa, jeden i...
To ja.
I mój J J u boku po lewej, układzie, hej, hej, to ja i mój J J.
To układzie, hej, hej, to ja skorupką.
Koniec.
I no.
No. I to jest nasz J J, który bardzo szybko ucieka i nie wie właśnie, gdzie on jest.
Y,
O, mam go! Wszedł mi do zeszyt.
a dobrze, no to jest J J.
No. J J robi kubki! Więc uważajcie, bo jak przyjdzie do was, to was zabije.
No a więc to J J i J J jest bardzo fajnym pieskiem. To jest,
Który sika na ludzi!
no. I, i to jest mały chihuahua. Tak. Czy to, i po, po w komentarzu napiszcie, czy to jest rudy, czy brązowy, bo my dokładnie nie wiemy, bo ja mówię, że rudy, a y, Jacek mówi, że
Brązowy.
no właśnie. I, i, i napiszcie nam i, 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 i J J się nie, niecierpliwi.
Ona cię nie lubi!
No.
J J nie lubi cię!
Dobrze. No to nieważne, bo on mnie ugryzł, więc
On was polubi, jeżeli napiszecie nam w komentarzu.
i daj, i dacie lajka.
Napiszecie nam w komentarzu, co mamy robić następnym.
I dajcie lajka. I suba. No.
I on was polubi.
A więc teraz trochę faktów o J J.
J J lubi srać. Zazwyczaj sra w swoim pokoiku, czyli w swojej skrzyneczce. On zazwyczaj robi kubkę albo do miseczki, w której je, albo w sianie, w którym je. Albo otwiera sobie klopa u nas i sobie tam robi potrzeby.
No, J J to pies. I J J-a nauczyliśmy manier. I J J w... O Boże.
Nie lubi cię, mówiłam ci.
I J J wchodzi do łazienki i otwiera klopa.
Chodź do mnie.
J J to mnie nie lubi. I J J to mały kundelek, czyli chihuahua.
To nie ku.
To chihuahua. Tak, to mały pies.
On mnie kręcić dupcią.
No, pokaż.
J J jest bardzo miłym pieskiem, nie gryzie, tylko jak nie dacie suba, lajka, ani komentarzu, nie napiszecie, to was, to was nie będzie lubił.
Dzidziusiu mały, chodź tu do mamy.
No a więc teraz Jacek powie o sobie.
Gdzie ja? Gdzie ja?
Tak o sobie powie J J.
My jesteśmy małżeństwem. On zawsze ze mną śpi. On zawsze wchodzi i je moje włosy, które zapuszczam.
No i, i J J myśli, że to siano, bo, bo jest małym...
Au!
Y, jest bardzo ma, jest ma, małym chihuahuą, ale on bardzo lubi jeść siano.
Ale nie sra tam.
Co on robi?
Nie wiem.
No, ale J J jest bardzo, bardzo miłym pieskiem.
Chodzi.
No, a teraz, więc ja o sobie coś powiem. Tak jestem Duduś i więcej wam nic nie powiem, bo nie wiem. Na końcu jeszcze wam...
Ona nie wie, jak się nazywa, gdzie mieszka. No bo to ona, prawdaż?
Hmm. Na końcu jeszcze powiemy wam bardzo dobrą nowinę. Teraz wam mówię.
Że skończyły się wakacje.
I to już dawno, ale zaraz będą święta. I da, da, da.
Każdy dostanie prezent.
Jak dacie suba.
Ale nie od nas.
No, ale dacie suba i lajka.
<laughs>
Ale no wiem, teraz jest nowina, którą powiem. Na końcu powiemy wam nasze imiona, prawdziwe imiona i prawdziwe twarze.
Jacek. O.
Pokażę. Ale najpierw
Zatwardziłam.
zaraz.
Szejka.
Nieważne.
Koniec.
Nie. I teraz, teraz zasłaniamy i, i, i odsłaniamy twarze. No a więc tak.
No.
<laughs>
Ja jestem Natalia, a tu mamy...
Kasia i, i,
To jest Marzenka, ale też na nią mówimy Wełbka, bo ma bardzo duże oczy.
i to był bardzo fajny filmik, śmieszny. I,
Jeżeli e, chcecie, żebyśmy więcej robili odcinków, piszcie w komentarzach, co mamy robić.
i będziemy robić to i nawet możemy zrobić wszystko. Nawet zjemy, <laughs> wypijemy cebulę, zjemy no czymś tam dalej.
Zjemy zmiksowaną. Piszcie.
I w ogóle zrobimy bardzo ciekawą serię. I
I no tak w ogóle.
no i teraz y, tak naprawdę to świnka morska, tak?
I
Jesteśmy głupie.
to nie jest pies, żeby dzieci wiedziały.
Tak. Dzieci. <laughs> Ja no. I no.
Ona jest sławna, więc lajkujcie, jeżeli macie, macie świnkę morską i lubicie.
I ją lubicie. I macie świnkę morską. Albo jakieś zwierzątko.
No.
I lubicie świnki morskie, lajkujcie. Ale nie, nie, nie komentujcie źle, bo to tylko zabawa. I no.
Mam nadzieję, że się spodobało, a jak nie, To lajki w górę. Jak nie, to a jak tak, to też lajki w górę.
<laughs> No więc dajcie suba, lajka i następny odcinek będzie taki, jaki napiszecie nam wyzwanie.
Dobra. No jeżeli nie.
Albo pytanie, będziemy odpowiadać na pytania też w filmikach, więc piszcie na dole w komentarzach, yy, że, <laughs> żeby, yy, no pytania do nas, to będziemy na nie odpowiadać. Jak będzie pytanie do Natalki, to napiszcie N, a jak będzie do mnie, to napiszcie K.
A jeżeli do Marzenki, to M.
No, Marzenki. No, no a więc to, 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 to na tyle.
To koniec. Do zobaczenia.